Uwaga, uwaga, szanowne panie, szanowni panowie, mamy bardzo ważny komunikat z melanżowni. Otóż czwartego marca staraniem wydawnictwa Games Factory Publishing na Wspieram To rusza akcja, w której można będzie ufundować wydanie polskich wersji dodatków do Dominiona. Czy, tak jak my tutaj w melanżowni zakochaliście się w deckbuildingowym hicie Donalda Vaccarino, czy też uwielbiacie codziennie tasować?
Every day I'm shuffling.
Intryga. U nas Prosperity to będzie Złoty Wiek oraz Seaside, czyli przystań, może trafić pod polskie strzechy. Jeżeli tylko oczywiście kampania zakończy się powodzeniem. No i to możecie się spytać, co to się stało? Melanżownia zatrudniła się w reklamie? A teraz zajmujemy się, zajmujemy się, e, się promocją na zlecenie? Czy... No nie, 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 no nie do końca, wiecie, to ze szczerych naszych serc, z naszych planszówkowych dusz, po prostu naszego zamiłowania do tego tytułu wynika, wynika to, że chcielibyśmy się tutaj zaangażować i chcielibyśmy was przekonać, że warto zakupić, warto zakupić przynajmniej jeden z tych dodatków, a może zdecydować się na całą paczkę. A dlaczego? To może powie też Bartek.
Ja powiem tyle. Jeśli chcecie zobaczyć, dlaczego my tak zachwalamy te gry, to wejdźcie tu, tu i tu. <laughs> I tam wszystkiego się dowiecie.
To prawda, a jak tak krótko podsumowując, słuchajcie, Dominion jest świetną grą, bardzo dobrą, bardzo fajną, e, bardzo grywalną, dającą duże, dużą liczbę kombinacji zestawów, zestawów, ale prawdziwym blaskiem lśni wtedy, kiedy go rozszerzymy. To nie jest takie, wiecie, dojonko na zasadzie, ach, dowalili jeszcze pięćdziesiąt zbędnych dodatków, które zmieniają grę, która jest prosta i sympatyczna w coś niesamowitego, złożonego, złożonego i nie wiadomo, czy ta złożoność jest do czegoś potrzebna. Nie. Tutaj naprawdę e, z każdym kolejnym dodatkiem czujemy, że wchodzimy na jakiś wyższy poziom, wyższy poziom e, taktyki, strategii, ale przede wszystkim wyższy poziom zabawy. Coraz więcej powiązań jest różnych z kartami, które musimy znajdować. Czasami one działają, czasami na, wydaje się, że to będzie super combo, a to jednak nie, nie, no nie funkcjonuje w praktyce, w praktyce nie udaje się tego zrobić. Po prostu wielka, naprawdę wielka planszówkowa przygoda e, dla całej rodziny. Nie? <laughs> Nie no, naprawdę, to jest gra, gra, którą możecie grać przez długie, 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 długie lata. U nas w melanżowni musieliśmy aż mebel odpowiedni yy, zagospodarować, zagospodarować na wszystkie te karty. Niekoniecznie potrzebujecie wszystkiego, tak? Bo to, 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 to bo naszym zdaniem im więcej, tym lepiej, tak? Ale po prostu, po prostu, po prostu dodateczki, dodateczki są fajne i bardzo po prostu, no, powtarzam to po raz kolejny, chcielibyśmy, żeby te dodatki rzeczywiście zostały skutecznie wydane po polsku, bo to otwiera drogę do tego, żeby cała linia e, miała swoje polskie wydanie. Wydaje mi się, że to też będzie taki ważny kamień milowy, kamień milowy rozwoju polskiego w ogóle środowiska planszówkowego, że taka długa seria No takie jest niestety są prawa rynku, że dodatki sprzedają się gorzej niż gra podstawowa, więc a żeby ktoś je chciał wydać, no to musi na tym zarobić, tak? No więc cóż, no niestety nie ma innej opcji, tak? Jeżeli uda nam się e, jakoś trochę e, wzniesić wasze zainteresowanie, e, żebyście wygospodarowali na, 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 na to kasę, no to e, Games Factory Publishing e, zarobi, zarobi jakąś swoją, swój, swój pieniądz, a my zarobimy satysfakcję, że ten tytuł udało się jakoś zaszczepić, zaszczepić na polskim rynku.
No i z, przy, z przyjemnością też zamienimy wersję angielską na polską, ponieważ no, <laughs> nie ma co ukrywać, jeszcze, jeszcze nie komplet sto procent znajomych yy, <laughs> mówi płynnie po angielsku.
Oczywiście. Dokładnie tak. No cóż, posłuchajcie, w dalszym ciągu zapraszamy Was, do, jeśli chodzi o opisy szczegółowe, do oddzielnych filmików, które na stronie kampanii zapewne będziecie, zapewne będziecie mogli znaleźć. E, Jeszcze z takich informacji tylko technicznych. E, Na zdecydowanie się, czy chcecie wejść w ten biznes, macie od czwartego marca sześćdziesiąt dni, ale warto zdecydować się szybko, ponieważ w tak zwanym early birdzie, czyli wczesnym, nie wiem, czy mogę nazwać to wczesnym dostępem, to trochę do, nie, nie do końca to samo. W każdym razie przez trzy dni od początku kampanii do siódmego, siódmego marca będziecie mogli kupić, kupić każdy z tych dodatków albo wszystkie trzy w lepszych, w lepszych cenach. Oczywiście można się również zdecydować na paczkę wszystkich trzech, które to też również będzie jakiś tam, jakaś tam oszczędność finansowa summa summarum. Także jakby Was interesowało w ogóle Dominion, dopiero żeście się, dopiero żeście się zapoznali, chcielibyście, chcieli, ale nie wiecie, nie wiecie, czy dostaniecie podstawkę. Podstawkę też będzie można dostać między innymi, między innymi poprzez kampanię. No podejrzewam, że w sklepach też również jest, również jest dostępna. Dobra, posłuchajcie, to tyle od nas. Ja powiem tylko jedno. Dominion wielką grą jest, więc szczerze zachęcam do obejrzenia, obejrzenia, obejrzenia naszych filmików e, i po prostu do, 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 do spróbowania, jeżeli nie mieliście do tej pory okazji, e, a może i do zakupu. No. Trzymajcie się.
Tyle na dzisiaj.
Cześć!